Jak ktoś ma problem, to próbujemy go z koleżankami rozwiązać.
Powinna bardziej grzecznie odzywać się do brata.
Mogłyby zostać przyjaciółmi.
Powinna bardziej ją wspierać.
Różnorodność może stanowić klucz do porozumienia.
Nie można się śmiać z innych, że pochodzą tylko z innego kraju albo mają inny kolor skóry.
Ideą naszego projektu Patchwork jest uczenie dzieci, dzieci i młodzież współpracy i takiego zwracania uwagi na drugą osobę też, na drugiego człowieka, że on też mimo wszystko, że jest różnorodny i inny, to też jest ważny i ma swoje potencjały, mocne strony. Na tym nam zależało, pokazując właśnie, pracując tutaj w szkole numer sześć i na tym, żeby każde dziecko też zobaczyło, że wokół niego są różne osoby, są i Polacy, i Romowie, są i też dzieci z innych biedniejsze i bogatsze, ale że każdy jest też człowiekiem i ma w sobie fajne, mocne strony.
Prowadziliśmy różne ćwiczenia, gry, zabawy, które uczyły dzieci współpracy, tego, jak mogą nawiązywać relacje, jak mogą się przyjaźnić, jak mogą skutecznie uzyskać wsparcie, rozwiązywać trudności, konflikty. A później stworzyliśmy na bazie historii opowiedzianych przez dzieci spektakl.
Natasza, dwójka.
Boże, znowu ma dwóje!
W spektaklu nie grały dzieci, ale on był na bazie ich historii. Aktorami byli wolontariusze, absolwenci projektu Dramowa Akademia Wolontariacka i oni, spotykając się na próbach, tworzyli poszczególne sceny i dzisiaj je wszystkie zaprezentowali.
Ale jest fajny ten układ, który pani trener wymyśliła.
Jasne, fantastyczny. Wiesz co, myślę, że jak przejdziemy do dalszego etapu, na pewno z nim wygramy.
Cała idea spektaklu interaktywnego polega na tym, żeby pokazać na scenie historię, która jest ważna dla publiczności, z którą publiczność może się identyfikować i która spowoduje, że publiczność będzie chciała się wyrwać i sama pracować nad nią, czyli będzie chciała sama w nią wejść.
Milena, wiesz co, bo jak coś, to ja i moja mama możemy ci po, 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 pomóc troszkę, byśmy się razem pouczyły. Nie, nie chcę. Sama sobie poradzę.
W naszym spektaklu pokazaliśmy osoby, które mają pasję, głównych bohaterów, ale też w szkole stworzyliśmy dzieciom możliwość do udziału w różnych zajęciach i poszukiwania swoich pasji. I były zajęcia z breakdance'u, z pantonimy, były zajęcia również z malarstwa, więc na nie zapisywało się bardzo dużo dzieciaków i widać było, że jest potrzeba i że chcą i że ten temat też właśnie pasji jest im bliski. No i na te zajęcia przychodziły dzieci wszystkie ze szkoły, i te biedne, i bogate, i Romowie, i Polacy, i wszyscy, którzy tutaj są, więc też mieli okazję do spotkania się i współpracy.
Chcę Was zaprosić do tego, Żebyście odkryli razem ze mną, żebyście odkryli razem ze mną historię. Ta historia jest schowana w tym plecaku. Na samym początku tworzyliśmy historię e, razem z dziećmi. E, Pokazaliśmy im plecak e, i dzieci wyciągały przedmioty z plecaka i się zastanawiały, co się wydarzyło, do kogo należy plecak.
I w naszej historii te przedmioty należały do głównej bohaterki Mileny i opowiadały, co wydarzyło się w jej życiu.
Co to jest to? Co to jest?
Wstań, pokaż wszystkim, co masz. Dobra.
To jest piórnik z kredkami, ząbkami.
Co wnioskujesz na, na podstawie tego piórnika? O, o, czyj to może być piórnik?
Dziewczęta. Dziewczyny!
Stymulatory to zestaw przedmiotów, które opowiadają pewną historię. E, są to przedmioty różnorodne, ciekawe, tak żeby publiczność mogła się jak najwięcej stymulować, jak sama nazwa wskazuje.
I przeczytaj wszystkim i opowiedz, co to jest.
Zapraszam Milenę Zielińską na odlotową zabawę w dniu szesnastego czerwca o godzinie czternastej do McDonalda na Bernardyńskiego dwa Rzeszów. Super party, zapraszam.
Dlaczego jesteś taka smutna? Wcale nie jestem. Przecież widzę. No nic, tata znów wyjechał. Nie martw się.
I był pokazany szereg problemów Mileny. Ona też miała trudności z nauką, w relacjach z bratem, z mamą. Też nie do końca była przekonana, czy warto realizować swoją pasję. Kochana córeczko, dojechałem szczęśliwie. Jak kupię angielski numer, to do ciebie zadzwonię. Ten czas szybko zleci, już niedługo wrócę. Udało im się zgadnąć, że tata Mileny wyjechał do Anglii do pracy, że się pokłóciła z przyjaciółką, ale jeszcze nie wiedzieli dlaczego. I później z zaciekawieniem oglądali spektakl, który wyjaśniał te wszystkie szczegóły. Widzieliśmy twoje rzeczy i wydaje nam się, że nie wiem, czy pokłóciłaś się chyba z koleżanką, widzieliśmy porwane zdjęcie. Co się stało?
Spektakl opowiadał o Milenie, która była główną bohaterką, była uczennicą piątej klasy i Milena mierzyła się z takimi problemami. Pierwszy to był problem z Nataszą, koleżanką, która przyjechała z innego kraju, przyjechała z Ukrainy i dopiero dwa lata jest w, w Polsce.
A wiesz co, w ogóle mój tato wczoraj z Ukrainy przyjechał.
Naprawdę? I co ci przywiózł?
Przywiózł mi pastele i sztalugi, teraz będę mogła malować.
A namalujesz mi coś? Ty tak ładnie malujesz!
Milena jest jedyną osobą, która chce się z nią przyjaźnić, ale jest jej trochę głupio i wstyd, boi się też oceny innych dzieci, dlatego spotyka się z nią tylko na, podczas tańca, lekcji tańca, a w szkole nie bardzo chce się z nią przyjaźnić.
Wiesz co, myślę, że jak przejdziemy z nim do drugiego etapu, na pewno wygramy.
A co myślisz o tej figurze, która została dodana?
Mówisz o tej z tym takim sznurem?
No!
Wiesz co? Ja jej nie umiem, jest za trudna dla mnie.
Wiesz co? Mi też nie wychodzi. Ale Poćwiczymy i damy radę!
Natasza przyjechała, była z Ukrainy, no i miała dużo problemów, bo nie znała tego kraju i nie miała tam jeszcze przyjaciół.
Słuchajcie, mam dla was wiadomość. Rozmawiałam przed chwilą z dyrektorem z Domu Kultury i dostałyśmy się do finału.
Yes! Super!
Czeka nas teraz dużo pracy. Wcześniej chciałabym zrobić występ próbny w waszej szkole.
Super.
I przydałoby się zrobić plakat. Znacie kogoś, kto ładnie maluje?
No to może...
No, no chyba nie znamy, ale nie! Dziewczyny ze starszej grupy. One coś malują.
Bo bała się, że w szkole ją wyśmieją, że się z nią przyjaźni, bo tak to Nataszę nikt nie lubiał. No bo ona była z Ukrainy, uważali, uważali, że jest inna.
I to był taki jeden z pierwszych problemów Mileny, czyli jak budować przyjaźnie, jak budować też relacje z osobą, która w klasie albo w środowisku nie jest lubiana ani poważana. I jak też taką osobę wprowadzać do, do klasy i do grupy.
Exercise two.
Y, można zrobić też trzecie, czwarte?
Tak, Elizo, można zrobić, oczywiście.
To było o takiej Milenie, która chodziła do szkoły i nie najlepiej wychodziły sprawdziany z angielskiego.
Patrycja czwórka. Milena niestety plus trzy, musisz się bardziej postarać.
Ale ja się naprawdę dużo uczyłam. Specjalnie zwolniłam się z treningu.
Mileno, musisz bardziej popracować.
Ten temat właśnie nauki, ciągłego uczenia się, bycia dobrym we wszystkim chcieliśmy pokazać, tak żeby też otworzyć temat, że e, warto jest jednak wybierać te rzeczy, które my jesteśmy dobrze i, i, i na nich się skupiać, nie skupiać się na wszystkim i jakby rozwijać już te swoje pasje i potencjały.
I Natasza <clears throat> dwuja.
Boże, jak można z takiego łatwego sprawdzianu dwa dostać?
Sama się zastanawiam. Widocznie jakoś można.
Kolejnym tematem, który był jakby też trudnością i przejawił się w kolejnej scenie, to była przyjaźń z, z osobą najbardziej popularną w szkole i w klasie, czyli w naszym spektaklu to była Patrycja.
Bo Patrycja lubiała Milenę, ale Natasza nie lubiała. I po prostu chciała, żeby y, ta Milena nie, nie była przyjaciółką Nataszy, tylko jej.
Cześć, Milena!
Cześć!
Cześć, Patrycja. Z tobą to ja nie gadam. Milena, mam dla ciebie zaproszenie na moje urodziny. E, robię urodziny w sobotę w McDonaldzie i będzie nawet tort z moim zdjęciem. To co, będziesz?
No pewnie, że będę!
Ale, Ale...
My
Mam występ.
Lepiej zobacz, czy cię tam nie ma, co?
No i Milena musi wybrać w tym momencie. Też Patrycja oczywiście odrzuca Nataszę, jej przyjaciółkę i najlepszą, nie pozwala jakby jej przyjść na swoje urodziny. No i tutaj też podczas spektaklu było widać, jak ta postać Patrycji była ważna dla grupy i też jak ta akceptacja grupy jest ważna dla dzieciaków w tym wieku.
Milena, to co? Będziesz? Ja już kupiłam ciuchy i będziemy się przebierać, wszystkie zdjęcia damy na naszą klasę, to jak?
No, no, no pewnie, że będę.
No to pa, no to buźka, cześć!
No pa.
Natasza się obraziła, że ona nie idzie na te urodziny do Patrycji, tylko że sama Milena. I nie chciała z, nie, z Mileną rozmawiać, Natasza.
Kolejny problem, z jakim się mierzyła, to trudności w domu, czyli tata, który wyjechał, nie ma go, zarabia za granicą, mama, która ma cały dom na sobie, jest obciążona, bo i zajmuje się dziećmi, i gotuje, i też e, musi coś dorobić, więc tutaj wiele rzeczy naraz łączy. No i młodszy brat, który, z którym relacja też jest oparta na zazdrości, zazdrości e, o mamę, o jej miłość, o to, jak, jak, o uwagę.
Ej, a co to jest?
To słuchawki twoje.
To są właśnie moje nowe słuchawki!
Zostaw!
Oddawaj! Kto ci pozwolił?
Zostaw! Mama mi pozwoliła.
Ale ja ci nie pozwoliłam! Dlaczego mama zawsze na wszystko ci pozwala?
Bo mnie bardziej kocha?
Tak? Mama cię bardziej kocha?
Daj.
To niech cię kocha!
Mamo!
Milena miała, miała mamę, która, jak, jak sama mówiła, bardziej kochała brata, ale to oczywiście nie jest na pewno prawdą. E, no i miała jeszcze problem, że nie umiała za bardzo się tak dobrze uczyć.
Cześć, mamo! Cześć! Mamo, mamo! W Domu Kultury mamy występ, a dziewczyny mają takie śliczne sukienki. Kupisz mi też taką?
Zaraz, zaraz, zaraz. Jaki występ? Milena, co dostałaś z angielskiego?
E, no, e, pani nie było dzisiaj w szkole.
Była pani.
Zaraz, zaraz.
A ty mi zabrałeś moje nowe słuchawki!
Milena! Milena, była pani?
Była, widziałem ją na dyżurze.
Dlaczego mnie kłamiesz?
No, była.
Co dostałaś z angielskiego?
Pewnie pałę.
Wcale, że nie pałę.
Co dostałaś z angielskiego?
Plus?
Trzy.
Tutaj też rola mamy była dla nas bardzo ważna i pokazywały to dzieci też, że rodzice jednak są dla nich szalenie istotni. Mama, która rzeczywiście nie poświęca jej czasu i to też się nam tutaj przybiło.
Idziesz do swojego pokoju się uczyć i masz poprawić te oceny.
Nie chcę obiadu! Nie będę jadła!
Mogę jej porcję?
Tak, możesz jej porcję. Dobrze, że przynajmniej ty mi nie sprawiasz żadnych kłopotów.
Ona się spytała swojej mamy, czy może jej kupić sukienkę, a mama chciała wiedzieć, jaką dostała ocenę z angielskiego. I jak się dowiedziała mama, że dostała plus trzy, to nie pozwoliła jej iść na występ i nie kupiła jej sukienki.
Dzieci mogły zadawać pytanie bohaterom na tak zwanym gorącym krześle, pytania o, o to, co się wydarzyło z ich perspektyw i zdobywać więcej informacji. I celem pracy tymi technikami gorącego krzesła jest to, żeby zdobyć jak najwięcej informacji o historii głównego bohatera, żeby później móc mu pomóc.
Przyjechałaś niedawno do Polski. Macie jakieś pytania do Nataszy? Skąd przyjechałaś?
Ja wcześniej mieszkałam na Ukrainie i dwa lata temu tutaj przyjechałam.
Mhm.
Czy śmieje się z swojej wymowy?
Chyba tak. Cały czas mi dokucza, ze wszystkiego się śmieje.
Bo była obca, tak można nazwać, z, że dopiero dwa lata temu przyjechała z Ukrainy i że jeszcze dobrze nie umie mówić po polsku.
Ty mówiłeś na początku, że mama cię bardziej kocha. Dlaczego tak sądzisz?
Bo pozwala mi na wszystko, daje mi pieniądze na gry, także...
Dlaczego nie lubisz Mileny?
No bo nie wiem, nie akceptuję, mnie wrywa mi słuchawki, nie pożycza mi rzeczy, nie.
Dlaczego nie akceptujesz y, osób z innych krajów, Patrycja?
W sumie to nie wiem.
A jak myślisz, dlaczego nie zostałaś zaproszona na urodziny tej Patrycji?
No bo ta Patrycja mnie nie lubi, tak jak mówiłam, on cały czas się ze mnie śmieje i mi dokucza. Milena chyba mnie lubi, ale chyba jednak ostatnio woli Patrycję. Bo idzie do niej na urodziny.
Czy możesz polubić, mogłabyś polubić Nataszę?
Mm, no może jakby się lepiej ubierała i zaczęła mówić po polsku, no to może bym ją polubiła, ale raczej nie.
I chciałam się zapytać, czy ty masz jakiś talent i czy wiesz o talencie Nataszy?
No ja myślę, że mam dużo talentów, tylko takich nieodkrytych. A Natasza? No to Natasza coś tańczy. Ja lubię pisać es em esy w sumie. E, no i co? Chodzę też po sklepach. Też y, oglądam filmy na kompie. Dodaję zdjęcia na N K.
Patrycja była gwiazdą i wszystkie, wszystkie, wszyscy dzieci chciały się z nią przykumplować i dopiero po bliższym przyjrzeniu się stwierdzili, że być może ona lubi pisać tylko es em esy, gwiazdorzy, jest ładna, ale nie do końca wiedzą, co, co się w niej kryje tak naprawdę.
Główna bohaterka nasza, Milena, no nie otrzymała wsparcia z żadnej strony i podjęła różne błędne decyzje poprzez, w tym spektaklu. No i pod sam koniec straciła przyjaźń z tą Nataszą.
Później dzwoniła do y, koleżanki, a koleżanka nie chciała z nią rozmawiać.
Mama przez tą tróję nie kupi mi tej nowej sukienki. I co ja powiem trenerce?
Ale dlaczego ty z tym do mnie dzwonisz?
Nataszka, no przecież jesteśmy przyjaciółkami.
Wiesz, no też tak myślałam, ale chyba wolisz Patrycję.
Nataszka, no co ty?
Wiesz co, nie chcę z tobą gadać.
Kryzys, który pokazaliśmy na samym końcu, czyli że ona zostaje sama, tata nie odbiera też telefonu od niej, czyli jedna osoba, która może mogłaby ją wysłuchać jakoś, koleżanka Natasza nie chce z nią rozmawiać. Ten kryzys był takim potencjałem do zmiany, do tego, żeby dzieci, odgrywając same, samemu w przyszłości te scenki, mogły coś zmienić, bo główna bohaterka rzeczywiście popełniła wiele błędów, zobaczyli to, no i ten kryzys stał się potencjałem do pracy dalej i do zmiany.
I spytaliśmy dzieci, dlaczego, jak to się stało. Oni mieli swoje pomysły i zaprosiliśmy je do tego, żeby pokazały Milenie, jak można było inaczej budować relacje z przyjaciółką, jak można było inaczej podejść do zaproszenia na urodziny, które były w tym samym czasie co występ taneczny. I one swoje rozwiązania na problemy, które my przedstawiliśmy w spektaklu, prezentowały na scenie.
W każdej drużynie jest jeden aktor. W każdej drużynie jest jeden aktor. I teraz będziecie się zastanawiać razem z tym aktorem podczas rozmowy i przygotujecie własną scenę, która pokaże, jak Milena mogła poprawić relację z daną osobą.
Dokładnie, dokładnie, a co to ma
Mamy, mamy te, które były sceny, pamiętacie sceny?
Czyli pracowały w małych grupach, dyskutowały, co warto zmienić, dlaczego, jak to zmienić, decydowały, kto będzie kogo grał, przygotowywały swoje sceny i prezentowały je wszystkim pozostałym osobom.
Najpierw sobie y, pomyślimy, co by to mogło być, a potem zastanowimy się, kto będzie, kto będzie grał i kto będzie, kto będzie kim, dobra? No, to jakie macie pomysły?
No to jest, czyli wy mogłybyście być jakby z Patrycją, tak? Chciałybyście być takimi osobami, takie jak my? No to robimy taki kabaret, czy nie? Tak. Tak. No robimy?
Przedstawiłem wam alternatywną scenę właśnie Milena i brat Antek z, z, ze słuchawkami przed państwem oto aktorzy.
Hej, też masz na pierwszą lekcję? Tak.
Mogę pożyczyć słuchawki?
Możesz.
To.
Cześć, Lena.
Cześć.
Zapraszam cię na moje urodziny, które odbędą się w sobotę od dziesiątej do której chcesz.
No nie wiem, czy za bardzo mogę przyjść, bo mam y, występ z Nataszą.
Ej, no proszę cię.
Yy, no bo mam występ, no ale się postaram przyjść.
No dobra.
Oczywiście. Może być
Masz moje Dobrze, przekażę je od ciebie.
Hej.
No, y, cześć. Y, To jest dla ciebie od y, Nataszy. Namalowała dla ciebie rysunek.
Jakie ładne.
Nauczyłaś się do tego testu? No właśnie nie, bo nie miałem czasu.
No słuchaj, masz ściągnę. Ściągę.
Dzięki, a mo mogę przepisać ją na Nataszy? Ja
No przestań.
Przeszliście do finału. Yeah! A znacie kogoś, kto umie ładnie rysować?
Może ty.
No to coś mogę namalować, Mileno.
Jakiego kota?
Y, to, nar to narysujcie y, plakat y, na te szanki. Dobrze.
A kiedy się odbędą?
W sobotę.
No ale my mamy wtedy konkurs.
No ale weźmy, będziemy się fajnie zbierać. No nie wiem, nie chcę z tym wszystkim zostawiać się samej Nataszy.
No ale będzie fajnie.
No po prostu mamy wtedy konkurs i... Natasza nie może sama zatańczyć przecież.
Ale jeju. E, moja grupa, e, razem z moją grupą wymyśliłyśmy taką e, scenkę w McDonaldzie. I to jest scenka e, urodziny e, Patrycji.
Cześć Patrycja. Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin.
Misio!
Wiem, że
Dziękuję. Wygraliśmy konkurs i chcieliśmy ci zatańczyć.
Mogłyby zostać przyjaciółmi, bo na przykład Patrycja by mogła przyjść na, tych, na tą ich próbę taneczną i zobaczyć, jak one ładnie tańczą, albo żeby im pokazać, jak, jak yy, Natasza ładnie rysuje, maluje. Nie można się śmiać z innych, że pochodzą tylko z innego kraju albo mają inny kolor skóry, że trzeba być tolerancyjnym. No i jak ktoś ma problem, to próbujemy go z koleżankami rozwiązać. No i właśnie trzeba się spytać kogoś, co on wie, żeby ten problem był łat- było łatwiej rozwiązać.
Powinna bardziej grzecznie odzywać się do brata i z bratem więcej przebywać.
Ktoś jest murzynem na przykład i ma ciemną skórę, a ty jesteś Polakiem i masz jasną skórę, to nie możesz go nie lubić tylko dlatego, że ma ciemną skórę, bo to też człowiek, tylko trochę inny kolor ma skóry.
Milena powinna się przyjaźnić z Nataszą nie tylko na tańcach, ale też w szkole.
Powinna właśnie y, bardziej ją wspierać, żeby lepiej się ten uczyła języka polskiego. Trzeba pomagać y, Koleżankom i kolegom.
Jeżeli ludzie się lepiej poznają, przyjaźnią się ze sobą, to tak naprawdę nie ma znaczenia, kto ile lat temu przyjechał, czy jakby czym się zajmują rodzice, kto co lubi, bo różnorodność może stanowić klucz do porozumienia, ale też do tego, żeby życie między ludźmi było po prostu ciekawsze i bardziej barwne.
No i fajne było to, że potem mogliśmy sami to przedstawić i yy, pokazać, co byśmy mogli zmienić. To jest, to było fajne.